Tutaj nie ma żartów, słuchajcie, pełna stylizacja, pełne przygotowanie. Zespół o nazwie?
Hit BOYZ.
Hit BOYZ.
Z, przez Z.
Hit BOYZ przed na końcu z?
Przewrotnie, przez Z na końcu.
No to dobrze, że mówisz, bo jak będę miał opisać na przykład waszą piosenkę do mojego programu Disco Studio, to mogę mieć problem, no.
No teraz już nie, teraz już wiesz, także zapisz sobie tam gdzieś.
Dobrze, <laughs> zapisuję.
Tak jak cały imidż, cała konwencja zespołu, lekko, że tak powiem, z przymrużeniem oka, tak też i przez Z piszemy się Hit BOYZ.
Sk- skąd mamy wiedzieć, czy mrużycie oko, jak macie okulary? <laughs> To jest raz.
Takie lekko łobuzowate jesteście troszeczkę, tak? Nie?
O jest.
Jak na was zerkam, to trochę zespół łobuzy, czy, czy to przypadek?
To znaczy, broń Boże, tak, zespół Łobuzy od nas ściągnął parę lat temu nasz imidż, także no, udało im się i dobrze, no.
To jaki utwór wykonacie?
Dzisiaj wykonamy utwór Ona czuje piniądz Łobuzów.
Proszę bardzo, słuchamy.
Ona czuje we mnie piniądz.
Wy tańczycie, śpiewacie, jak to będzie wyglądało dzisiaj?
Śpiewamy, gramy, tańczymy, podchodzimy z, naprawdę z dystansem, z humorem do tego wszystkiego. Nie spinamy się, nie stresujemy. Najważniejsza jest dobra energia, dobry... I muza, dobra muza oczywiście. Siadam P T, daję dyla, mam na piersi krokodyla. Na mej ręce roli błyszczy, każda laska ci zapiszczy. Ona czuje we mnie piniądz, wystroiła się jak Beyoncé. Patrzy na mnie drinka pijąc, bo wyczuła we mnie piniądz. I chłopaki freeze. Klasyka gatunku. Ona czuje we mnie piniądz, wystroiła się jak Beyoncé. Patrzy na mnie drinka pijąc, bo wyczuła we mnie piniądz. Ona czuje we mnie piniądz.
A, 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 a.
<laughs> Skończyli, kiedy oni chcieli, a nie kiedy ty chciałeś. <laughs>
No dobra, panowie, na pewno każdy z was wie, czego chce.
Tak.
Na pewno każdy z was ma swoje miejsce na tej scenie i to wszystko no, miało ręce i nogi. No, Paweł, proszę.
Dla mnie ogólnie, podsumowując wszystko, siedzi jak Kuba mi lubię. Dobrze, i żart, mam dystans, co prawda podejrzewam, że większy od waszego.
O.
<laughs> Ale tak, jest okej, jest okej. Mi się przyjemnie tutaj.
Panowie, Hit BOYZ, dziękujemy, zapraszamy na główny casting do Warszawy.
Super. Bardzo dziękujemy za miłe przyjęcie. Przygotowujemy się i jedziemy. Widzimy się w Warszawie. Cześć.
Siema.